Masz być symbolem martyrologii pacyfikowanej Zamojszczyzny, rozumiesz?
Mhm.
Towarzysz sekretarz Kos wierzy w ciebie i ufa tobie, rozumiesz? Bronuś, przypomnij sobie. Matka przerzuciła cię w obozie przez druty, tak?
Tak.
Upadłeś na kupę kartofli, tak?
Tak.
I kto cię podniósł? Przypomnij sobie.
Ojciec.
Jaki ojciec, Bronuś?
Nie znam.
Ojciec cię nie podniósł. Podnieśli cię, kto cię podniósł?
Nie, nie ojciec.
Nie podniósł cię ojciec, Bronek. Co tu mówisz? Podnieśli cię radzieccy partyzanci. Powtórz, Bronek.
A party, albo, a, albo partyzant.
Tak, Bronek, bardzo dobrze, ale powiedz, podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
Radzieccy to też nie wiem.
Bronek, uważaj, co mówisz. Przecież pamiętasz, jak było. Powtórz, proszę cię tutaj. Podnieśli mnie radzieccy partyzanci. No, spróbuj.
Pobiliśmy, tak?
Nie, podnieśli mnie radzieccy...
A, a, a podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
Tak? Dobrze, teraz powtórz to samo, tylko głośniej. Radzieccy partyzanci.
Podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
Tak, to samo, tylko głośno, Bronek, głośno, głośno.
Podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
Tak, dobrze! I teraz popatrz tu, Bronek, do tego mikrofonu. Po, podnieśli mnie, nie, ale głośniej, głośniej, głośniej.
Podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
Tak, tak, a teraz powtórz jeszcze głośniej, Bronek, jeszcze głośniej.
Podnieśli mnie e, e, radzieccy partyzanci.
Tak, a teraz powiedz do tego jeszcze mikrofonu. Głośno krzyknij, radzieccy partyzanci.
Radzieccy partyzanci.
Tak jest, a teraz powiedz.
Radzieccy partyzanci.
A teraz powiedz całe zdanie. Pamiętam, że podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
Pamiętam, że podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
Tak, tak, świetnie.
A,
A teraz mów.
no ale to jeszcze inaczej trzeba to.
Bronek, to nieważne. Musisz powiedzieć jasno i wyraźnie. I z dumą.
Bo, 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 bo tatuś mnie właśnie po,
Powiedz to z dumą. Bronek, jaki tatuś, jaki tatuś? Bronek, powiedz tutaj, nie żaden tatuś. Przecież pamiętasz, jak było. Podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
Tak, Bronek, świetnie. Towarzysz sekretarz Kosz będzie z ciebie bardzo zadowolony.
A
A teraz powtórz jeszcze raz. Głęboko i wyraźnie, wyraźnie, Bronek. Podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
Podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
Brawo, brawo. I powiedz teraz jeszcze jedno zdanie. Pamiętam dobrze,
Pamiętam dobrze.
że podnieśli.
Podnieśli mnie radzieccy partyzanci.
Tak, tak, Bronek, jesteś wspaniały. I powtórz. Jeszcze raz, ale teraz wolno, wolno. Wolno, uważaj. Pamiętam dobrze, że podnieśli mnie radzieccy partyzanci. No, wolno, wyraźnie. Pamiętam.
Ale to jakaś... Na, ale, ale to tatuś mnie...
Bronek! Gdzie tatuś, gdzie tatuś? Co ty mówisz? Bronek, przecież sekretarz Kos, mówiłem ci, wierzy w ciebie, jest twoim przyjacielem. Żaden tatuś. Przecież mówiłeś, przed chwilą powiedziałeś. Chodzi mi o to tylko, żebyś powiedział wolno i wyraźnie. Pamiętam dobrze, że podnieśli mnie radzieccy partyzanci. Powiedz głośno i wyraźnie. Tu, do tego mikrofonu.
Na trybunie nasz pierwszy